Cześć kochani, więc dzisiaj przychodzę do Was z haulem. E, w tym filmiku, jak widzicie po nazwie, pokażę Wam rzeczy na jesień, które sobie kupiłam em, i które kupiłam sobie do ćwiczenia. Jest tylko kilka rzeczy, nie ma tego dużo, ja ostatnio dużych zakupów nie robię, po prostu co jakiś czas sobie coś kupię, e, więc jak już mi się uzbierało kilka ubrań, to chcę je Wam po prostu pokazać, tak aby ten filmik nie był za długi. Ok, więc e, przepraszam też za mój niedoład na głowie, ale po prostu spięłam byle jak włosy, żeby mi nie przeszkadzały podczas pokazywania ubrań. Więc zacznijmy od bluzki, której nie będę zaraz nagrywać osobno. Em, dobra, może nagram, nie wiem, zobaczę. <laughs> Ale tak czy siak zacznijmy od niej. Ona, jak widać, tutaj ma e, te wiązanie teraz, to jest bardzo modne i ona pochodzi z New Looka, jest to rozmiar czternaście. Ja mam rozmiar zazwyczaj od ośmiu do dwunastu, zależy od sklepu, zależy od bluzki. Um, ale normalny właśnie mój rozmiar byłby to po prostu obcisła, byłaby to bluzka, no i prawie byłby z tego crop top. Ale ja takiej nie chciałam, bo wiadomo, jest zimno teraz i chciałam taką właśnie bluzeczkę milutką. No nie wiem, czy pamiętacie, ale w poprzednim haulu pokazywałam Wam body, też takie szare z takim wiązaniem tu na ramionczkach. No i one jest strasznie właśnie takie obcisłe, przylegające. Ja chciałam taki bardziej sweterkowaty, można powiedzieć, e, sweterkowatą bluzeczkę, więc w końcu znalazłam, um, nie wiem, czy mówiłam, kosztowała dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć w New Looku, także jestem mega zadowolona. <laughs> Bluzeczka z Adidasa, zwykła, czarna, czarny t-shirt, um, nic specjalnego, żadnych białych pasków z boku, nic, po prostu znaczek Adidasa tutaj. E, ona akurat ma rozmiar osiem dziesięć. Jest to bluzeczka z przeceny, nie wiem ile kosztowała wcześniej, ale kosztowała osiem euro, także naprawdę niedużo. W sklepie, tylko troszeczkę wcześniej, kupiłam sobie też spodenki do ćwiczenia z Adidasa. Jak widać, one mają tutaj takie e, trzy paseczki różowe, napis Adidas też na różowo. E, takie zwykłe, bardzo wygodne. <laughs> e, one też kosztowały osiem euro. Ten sam dzień, co kupiłam sobie koszulkę z tą z Adidasa, kupiłam sobie leginsy czarne. E, cały czas chciałam kupić czarne leginsy w jakimś sportowym sklepie, bo po prostu gatunek jest wtedy lepszy. Um, można w nich poćwiczyć, można gdzieś wyjść, także e, teraz ogólnie popularne są strasznie te, znaczy już, już da, od dawna są popularne, czarne leginsy z Adidasa z takim po prostu napisem Adidas na samym końcu, ale zauważyłam, że praktycznie wszyscy je mają, więc chciałam coś innego, więc wolałam poczekać, aż coś innego znajdę i w końcu znalazłam sobie zwykłe leginsy czarne z napisem na jednej nogawce Puma. <laughs> Także lepiej będzie je widać, jak Wam pokażę, jak wyglądają na mnie. Tak czy siak są to zwykłe leginsy z napisem Puma.
Także spoko. <laughs> Jestem akurat z nich bardzo zadowolona, bo tutaj paseczek mają bardzo gruby i po prostu one leżą idealnie. I one kosztowały piętnaście euro. I też chyba były na przecenie trzydzieści procent off. Zwykły t-shirt z Primarka. Taki sobie zwykły, szary, jest to napis Sorry, I'm busy from now until forever. E, także fajna bardzo koszuleczka. E, ona pewnie kosztowała z dwa pięćdziesiąt, bo akurat potrzebowałam jakiejś ciemnej koszulki e, na szybko i e, wybrałam właśnie tą. Następna bluzeczka pochodzi z Nexta, kupiłam ją w second handzie za trzy euro dosłownie. E, taka zwykła, luźna, e, luźny taki zwykły t-shirt z takim zameczkiem czarnym. Kupiłam też bluzeczkę z Primarka e, w second handzie za trzy euro też. E, taka czarna, trzy czwarte rękawkiem. Ona jest takiej, można powiedzieć, dziurki. Um, jak widać, jest to taki fajny materiał, bardzo elastyczny, um, bardzo elegancka, zwykła czarna bluzka. Bluzka jest to <laughs> w dużym rozmiarze, bo to jest rozmiar e, szesnaście. Jak już mówiłam, ja czasami nawet ósemkę noszę, czyli podwójny, tak jakby można powiedzieć, rozmiar. Um, ale jak ją przymierzyłam, ja uwielbiam, jak już mówiłam wcześniej, luźne bluzki. E, czuję się w nich bardzo swobodnie, tym bardziej jak to jest taki materiał jak ten, czyli taki, można powiedzieć, trochę śliski. E, właśnie sprawdzę tylko, skąd ona pochodzi. Bo, a, z Primarka. Jak widać, dużo nawet w second handach mamy z Primarka rzeczy, także spoko. I ona na pewno nie kosztowała więcej niż trzy euro. E, jak widać, też ma tutaj takie e, sznureczki, tylko te sznureczki mnie troszeczkę denerwowały, bo one są strasznie długie, nawet jak się je zawiąże dobrze. Rękawki, jak widać, mają, e, ma, du ma duże, no bo wiadomo, to jest większy rozmiar. Ale jak je zobaczycie na mnie, także może się przekonacie <laughs> bardziej do niej, bo jak widać teraz jest taka po prostu szmata. Um, ale fajnie wyglądają właśnie z wysokim stanem jeansami i ogólnie ten kolor bardzo mi się z jesienią kojarzy. Teraz pokażę Wam kolejny sweterek, tym razem on pochodzi z Dunstore'a. Um, jest to taki zwykły, bordowy sweterek. Ciężko mi tak pokazać, zaraz zobaczycie tak czy siak na mnie jak wygląda. Z zameczkiem z tyłu i on chyba kosztował cztery euro, jak się nie mylę, w second handzie.
Kolejny sweterek kupiłam w Primarku, kosztował on chyba trzynaście euro albo czternaście. Jest to taki mały mini golfik z dziurami na ramionach, z długim rękawem, jest on dość długi. Um, nawet chyba jakbyście kupili większy rozmiar, to <laughs> można by było jako sukienkę go używać. Um, jest naprawdę bardzo rozciągliwy, także jest mega, uwielbiam go. <laughs> E, uwielbiam, jak są sweterki milutkie, ja po prostu nie milutkiego sweterka nie ubiorę, e, także na jesień idealny. Następnie spodnie z dziurami na kolanach, czarne, z wysokim stanem. Ja ogólnie wcześniej kupiłam sobie takie spodnie, tylko że nie z wysokim stanem. Um, I niestety, ale żeby dopasować sobie do nogi, musiałam za szerokie mieć w biodrach, także musiałam zawsze nosić pasek i strasznie mnie to denerwowało, bo ja za paskami nie przepadam. Um, ale w końcu znalazłam w Lovelisa, w, w Korku jest taki sklep, nie wiem, czy też jest w innych miastach. W Irlandii akurat nie sprawdzałam, ale e, kupiłam je w Lovelisa, tak czy siak, jeżeli jesteście w Korku, to bardzo serdecznie zapraszam do tego sklepu, bo jest mega. Um, I właśnie ona ma tutaj dziury na kolanach zwykłe, nic specjalnego, zwykłe spodnie, ale naprawdę na jesień uwielbiam takie spodnie nosić, e, bo po prostu wszystko do nich pasuje i czuję się w nich komfortowo. I ostatnia bluzeczka, jest to bluzeczka też ze sklepu Lovelisa, jest to bardziej taka imprezowa bluzka, którą miałam na sobie z jednym ze zdjęć na Instagramie, także może ją kojarzycie. Jak widać, ma tutaj takie złote, metalowe łańcuchy, też ma dziury takie na ramionach i rękawek jest taki trzy czwarte i kończy się z gumką. Były też różne kolory, były też chyba czarne, szare, także super, ona jest taki mega śliski materiał, zresztą widać, jak się światło <laughs> nie odbija. No ale nie wiecie, jak mi właśnie Lili wystraszyła. <laughs> Lili. Lili ogólnie zaraz będzie obcinana, e, także czeka na fryzjerkę Angelikę, która skończy nagrywać filmik. E, no, więc tyle na ten temat, na tej kosz-, temat tej koszulki.
Ostatnia rzecz, czyli torebka, jedna jedyna rzecz, jaką e, po prostu ostatnio kupiłam, e, bo nie będę Wam pokazywać dezodorantów czy podkładu, e, bo wszystko to znacie, po prostu zmieniłam e, odcień jednego z podkładów, także, także nie mam nic takiego innego nowego. Dopiero jak mama przyleci z Polski, to będzie nowy haul z Inglota. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Torebeczkę kupiłam w second handzie za dwa euro, <laughs> nawet się nie mieścił tutaj na aparacie, jest dość spora. Um, I ogólnie jestem wściekła, bo nawet nie wiem, kiedy urwał mi się tutaj z zamka, um, no wiecie, taki sznureczek, e, za którego po prostu ciągniecie, żeby otworzyć. Także no musiała sobie coś przyczepić. No ale tak czy siak, e, ona pochodzi z Primarka, kosztowała tylko dwa euro. Jest spora, jest mojego ulubionego koloru. No i chciałam Wam też pokazać z T K Maxa moją nową kurtkę skórzaną. Ale niestety tylko tyle <laughs> mam w domu po niej, e, bo zostawiłam ją u Marcina, całkowicie o niej zapomniałam i e, także mam tylko futerko, także mam nadzieję, że kiedyś będzie okazja, żeby Wam ją pokazać, bo jest naprawdę mega śliczna. No. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. E, zapraszam do kolejnych i oczywiście do e, pisania w komentarzach, co byście chcieli jeszcze zobaczyć. No i mam nadzieję, że też filmik Wam się spodobał z moimi zmianami, e, którego dzisiaj właśnie będę edytować e, w moim życiu. Jeżeli nawet jeszcze go nie oglądaliście, to zapraszam serdecznie, e, bo tam troszeczkę Wam opowiem, co się u mnie takiego ważnego działo. Em, zapraszam Was serdecznie na Snapchata, na Instagrama standardowo. E, tam dowiadujecie się, kiedy, o której są filmiki dodawane, więc no, żebyście byli na bieżąco, możecie tam je zasubskrybować, zafollowować, <laughs> dodać do znajomych na Facebooku. Także do tego wszystkiego Was zapraszam i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!